Ewelina C. Lisowska. Recenzje różnych książek. Recenzja książki Dziecko i dzieciństwo na ziemiach polskich w źródłach ikonograficznych z drugiej połowy dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku. Autorzy Krzysztof Jakubiak i Monika Nawrot-Borowska. Wydawnictwo Adam Marszałek. Choć jestem autorką romansów, lubię sobie od czasu do czasu poczytać książki historyczne związane z wiekiem dziewiętnastym. Czytałam już różne, lecz ta jest bardzo wyjątkowa, gdyż związana ściśle z naszą polską kulturą i dawnym życiem na ziemiach polskich. Jest to książka naukowa dedykowana dziecku, jego wychowaniu, warunkach życia, ale także traktuje już w sposób bardzo dojrzały o psychice dziecka oraz warunkach szkolnych. Ogólne założenia książki. Stworzenie takiego naukowego dzieła, patchworku z różnych wycinków z przeszłości, może się wydawać łatwe, ale to nie rozprawka czy referat. Tutaj mamy przytoczone dzieła uczonych polskich oraz zagranicznych, którzy traktowali o dzieciach, jakby były obiektem badań naukowych. Począwszy od zadania sobie pytania, kim właściwie jest dziecko i czym różni się od dorosłego, poprzez zagadnienie higieny i zdrowia, aż po wybranie odpowiedniej guwernantki dla dziecka i tak dalej. To naprawdę solidnie przygotowane źródło wiedzy, po które zapewne sięgnę jeszcze nie raz. Co mi się spodobało? Najbardziej lubię, gdy książki historyczne posiadają całe mnóstwo zaczerpniętych z przeszłości oryginalnych tekstów oraz rycin. Tutaj nie zabrakło jednych i drugich, a są to zarówno ilustracje z czasopism i książeczek dla dzieci, jak i odbitki zdjęć w odcieniu sepii, tak charakterystyczne dla przełomu dziewiętnastego oraz dwudziestego wieku. Podobało mi się także to, że cała treść została podzielona tematycznie na rozdziały, które krok po kroku przeprowadziły mnie przez zbiór wcale niełatwych tekstów. I tak rozdział po rozdziale skończyłam czytać tę książkę, bogatsze o kolejne doświadczenia. Co mi się nie spodobało? Jedyne, do czego mogłabym się przyczepić, to długość wstępu oraz wciąż powtarzające się w nim zdania. W efekcie powstało trochę masło maślane, które można by ująć w trzech akapitach na góra dwóch stronach zamiast na wielu. Drugą trudnością, bo nie można tego nazwać wadą, jest sam język tekstów źródłowych. Momentami jest tak dziwaczny, że gdybyśmy dziś dali do przeczytania współczesne teksty autorom z wieku dziewiętnastego, pewnie śmialiby się z nas i to bardzo.
Dziecko i dzieciństwo na ziemiach polskich. Czy polecam? Jako autorka romansów historycznych szczerze polecam. Bardzo wartościowy zbiór ilustracji oraz tekstów źródłowych, żywcem wyciągniętych z przełomu dziewiętnastego oraz dwudziestego wieku. W tekstach można przeczytać między wersami prawdę o tamtych czasach, która stanowi cenne źródło podczas pisania powieści, także romansów historycznych. Zapraszam do posłuchania innych nagrań z podcastu Ewelina C. Lisowska, recenzje różnych książek.